Cześć! W tym filmie pokażemy Wam, jak skorzystać z monorail, gdzie jest stacja początkowa, ile to kosztuje. Będą też migawki z rejsu po Marinie. Uważamy, że atrakcja jest warta tych pieniędzy.
Jeden przystanek, trzy dirhamy. Sporo. Idziemy teraz na monorail, na przystanek początkowy. Co ciekawe, on jest umieszczony w dos-, dosyć śmiesznym, dziwnym miejscu. Zaraz wam to pokażemy. Przed nami jakieś, nie wiem, półtora kilometra spaceru.
You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in on my heart if you want to. You can ask me anything, no walls between us, ain't no mess. I'm
Schody ruchome, ale inaczej. Czyli uruchamiamy nogi. G P S prowadzi nas przez jakiś parking, więc idziemy. Pokazuje około tysiąc osiemset metrów. Po lewej stronie mijamy Marinę Dubaj, część wschodnią. I skręcamy teraz w prawo. O! Takie chodniki to jest naprawdę rzadkość tutaj. W Dubaju jest prawie trzynaście tysięcy taksówek. Podróżowanie taksówkami jest, jest opłacalne, jest tańsze niż w Polsce na pewno. My z Mariny Dubaj do naszego hotelu płacimy dwadzieścia dwa dwadzieścia pięć dirhamów. W tym samym czasie podróż na, na podobnym, na tym samym odcinku właściwie to jest koszt dla czwórki, dla naszej czwórki około piętnastu szesnastu dirhamów. Więc właściwie taksówka to jest tylko parę groszy więcej, wygoda. Mogliśmy tutaj przyjechać taksówką, ale chcieliśmy zobaczyć, jak wyglądają tutaj te okolice między Mariną Dubaj a właśnie Palmą. Przechodzimy teraz przez ulicę, którą jeżdżą tramwaje. Nie, idziemy teraz z buta. Idziemy do tego brzydkiego budynku tam na dole, szarego. Sam początek, ta stacja początkowa, dojście do niej jest no, tak beznadziejne, że aż trudno uwierzyć, że to się dzieje tutaj, gdzie oni tak przywiązują uwagę do, do jakości. Wchodzimy do budynku i będziemy chodzić teraz po, po dziwnych monorail. O Jezu, jak zimno. Do budynku z, z parkingiem.
Tutaj zaczyna się taka ścieżka niebieska, która informuje nas, którędy mamy iść do monoraila. No dziwnie to wygląda, szczerze mówiąc. A tak mają. Tak sobie wymyślili. Oni chyba założyli, że tu wszyscy będą przyjeżdżali samochodem. Będą parkować na tych pustych teraz parkingach i przesiadać na, na pociąg. Nie wiem, dziwnie to wygląda, ale no tak sobie wymyślili. Już dochodzimy chyba do celu. Oznaczenie graficzne dosyć jasne. Idziemy to po bilety. Bilety są tutaj. O, nawet sporo ludzi. Wchodzimy sczytując kod Q R na, na bilecie. Bramki otwierają się same. Robi się już troszkę, robi się już troszkę ciemno. Mam nadzieję, że załapiemy się jeszcze na jakieś ujęcia przed zmrokiem. Mamy dobre miejsca. Udało się, mimo że jest komplet.
Zjeżdżamy schodami w dół. No bo gdzie można zjeżdżać do góry? I idziemy zobaczyć do hotelu. Tu musimy sczytać swoje bilety. Zjeżdżamy w dół. <laughs> Zjeżdżamy w dół. No zjeżdżamy. <laughs> I idziemy zobaczyć, co tu się dzieje. Co tu dają. Może jakiś bigos albo golonka. Idziemy sobie zobaczyć, co tutaj się dzieje. Myślę, że spokojnie możemy sobie do tego hotelu wejść. O tej godzinie, mam nadzieję. Wchodzimy bocznym wejściem i sobie chwilę połazimy, zobaczymy, co tutaj można zobaczyć. No, czyli oczywiście handel, trzeba zarabiać w każdym miejscu. Za darmo nic nie dają. A tak liczyliśmy. Przyszliśmy sobie pooglądać ten hotel z bliska. Eee, czy uda się wejść? Nie sądzę. Myślę, że bardzo pilnują prywatności swoich gości. Rzeczywiście ten obiekt robi duże wrażenie z bliska. Czuje się rozmach, klasę, kasę, ale o innych niestety. Mówię o kasie. E, idziemy ponownie na rejs statkiem po marinie. Tak nam się spodobało ostatnio, że bierzemy to drugi raz. Tym bardziej, że tam jest naprawdę jedzenie na wypasie i tak jak sobie przekalkulowaliśmy, że mamy iść do restauracji i wydać podobną kwotę. Tutaj mamy i kolację, i wycieczkę, i alkohol, więc działamy. Jedną z rzeczy, które należy albo może wypada zrobić, jest taki, taki rejsik. My wybraliśmy właśnie tę łódź. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Pokażemy. Boarding już się zaczął, startujemy. Zobaczymy, jaki będziemy mieli stolik. Okazuje się, że żeby mieć dobre miejsce na przykład na górnym deku, trzeba rezerwację robić dwa dni wcześniej, więc na górny się nie dostaniemy. Znaczy, możemy tam wejść później sobie połazić, ale stolik będziemy mieli na niższym poziomie. Ale wygląda dosyć dobrze. Wygląda ekskluzywnie. Zapłaciliśmy dwieście dirhamów za osobę. Zgodnie z opisem alkohol unlimited. To ciekawostka, która nas zaskoczyła, bo w Dubaju z alkoholem się jakoś tam mocno walczyło. Teraz się okazuje, że, że jest wszystko, że jest whisky, jest wino, jest piwo. Zobaczymy.
No to idziemy. Drugi raz. Na tą samą. Mam nadzieję, że tym razem do góry. Jakie odczucia na rejsiku?
To jest wspaniale. Dają jeść, dobrze dają jeść, dają wypić, dobrze dają wypić, dużo dają wypić, smacznie dają wypić.
Dają, dają od piciu.
No i jedzenie też jest niezłe.
Na pierwszym y, poziomie mieliśmy kelnera, który latał przy nas po prostu jak z rozwolnieniem. Dostał mały napiwek, tam nie wiem, z dwadzieścia, no, no dwadzieścia dirhamów.
Ja wiem, czy mały dostał, jak dostał, no. Lepiej dostał.
I jak dzisiaj nas zobaczył, to po prostu tutaj latał jak i wszystkich kelnerów informował, że mają nas dobrze obsługiwać. Także jest fajnie. Tak. Baju, baju.
Jestem w Dubaju.
Trafiły nam się urodziny.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned.
Ta restauracja. Byliśmy w niej dwa razy, dzień po dniu. Polecamy. Pyszne jedzenie. Libańskie albo, albo jakieś, nie wiem, syryjskie, nie pamiętam. Ale bardzo dobre jedzenie.
Tureckie.
Tureckie?
Tureckie, tak.
Nie, to było...
To było tureckie wybitnie.
No... Tureckie?
Kebab. Turecki kebab, ale bardzo dobry.
Tureckie, dobra.
Baraninka, nie baraninka. Yy, tam inne bardzo dobre rzeczy były też.
Ryż bardzo wybitny wręcz. Tak Dubaj postanowił nas pożegnać. Wycieczkę zdecydowanie po polecamy wycieczkę?
O, zdecydowanie. Yy, poczekaj. Tak.
To będzie na filmie.
Zdecydowanie polecamy tą wycieczkę. Naprawdę. Warto było, wspaniała organizacja.
I warto, i warto było negocjować, bo yy, pan powiedział, że żeby mieć górny dek, trzeba robić rezerwację dwa dni wcześniej. My zgodziliśmy się na ten yy, niższy, ale na czterech osobach zaoszczędziliśmy trzysta złotych, więc warto tam sobie się tak trochę pojanuszować.
Dolny jest klimatyzowany.
Pokazać, pokazać polską cebulę. Co tu się dzieje?
A ta platforma, którą widzimy teraz tutaj po prawej stronie, to jest, stąd startują samoloty, z których chętni skaczą ze spadochronem. Zdecydowanie polecam.